Witam serdecznie. <clears throat> Kolejny to już odcinek. Dosyć chyba daleko nawet doszliśmy, jak na 3 odcinki, a tak naprawdę 2 półgodzinne. Pierwszego mi się nie chciało już sklejać do kupy, drugi skleiłem, bo był pocięty bezsensownie. Dobra, proszę Państwa, teraz zobaczycie coś, nad czym kiedyś się sporo męczyłem. No muszę teraz czekać, aż to się łaskawie zsynchronizuje, żeby nie zostać zabity przez jedno, uważając na drugie. Nie, jeszcze nie teraz? Teraz! Uff. Po prostu jak mnie to stresuje. To nawet w stopkę, jak już się tutaj złapiecie tej półeczki, to ta dolna śruba może was za stopkę złapać. Dobra, patrzcie co teraz. Tutaj w prawym rogu, w prawym dolnym rogu ekranu przed chwilą się przetaczaliśmy przez taką szczelinę. Tam spadają kamyczki, jeśli widzicie. I to jest właśnie taki moment oszukujący, bo nie wiadomo, tam coś jest, a tak na dobrą sprawę ciężko się tego domyśleć. No właśnie. I to jest coś bardzo ważnego, bo dzięki temu tego gościa, co tam widzicie, będzie można uratować i jeszcze paru innych gości. A właśnie widzieliście? Za nóżkę mnie złapało. Jaki to stres straszny. <clears throat> Dobra, żartowałem z tym strasznym stresem. No to już myślałem, że też mnie złapie. To jest chyba tak zwany sekret. Niektóre właśnie elementy są takie właśnie poukrywane. A co najśmieszniejsze, że siedzą tam ci... Siedzą tam ci właśnie nasi koledzy, których warto uratować. No i jak się ich nie znajdzie, to się będzie miało gorsze statystyki. Żeby ci paznokci nie obcięło.
<clears throat> Dobra. Trzeba ich stąd odciągnąć, żeby ich ta śruba nie wciągnęła.
Hi. Hello. Hi. Hello. Hello. Follow me. Okay. Okay. Wait.
Do roboty.
Okay.
Tłuc młotkami, ile wlezie. <laughs> Tłuc młotkami, bo pan premier jedzie albo prezydent. Jak ostatnio. Zresztą to nie tylko ostatnio, już za komuny były takie sytuacje, że jak przyjeżdżał pierwszy sekretarz, jak przyjeżdżał pierwszy sekretarz, to na budowę z wizytacją, to nagle robota się robiła. Kawał taki jest, ale to chyba już opowiadałem ten kawał.
Hi. Hi. Hello. Follow me. Okay. Wait. Okay. Work.
Teraz tutaj patrzcie. To kara za mobbing. Powinna taka kara spotkać każdego mobbingującego pracodawcę. Dobra, bo ja tu już nie pamiętam. Aha, dobra. To ten kawał może opowiem, a co będę się powtarzał, ale to nic. Przyjeżdża właśnie na wizytację pierwszy sekretarz PZPR, prawda? No i tam ludzie oczywiście już byli wcześniej przygotowani, już krawężniki pomalowane na biało. No i przyjeżdża ten sekretarz, no i wszyscy pracują. A zaraz jeszcze tam wrócę. Wszyscy pracują. No i sekretarz tak patrzy, rzeczywiście idzie budowa jak należy, praca w rena, ale patrzy, kurczę, jest jeden koleś. A, sorry. <laughs> Jest jeden koleś, który tak biegnie z taczką w jedną stronę, w drugą stronę z tą taczką biegnie. No ale z pustą za każdym razem. No i pan pierwszy sekretarz pyta się pana właśnie robotnika, co wy tak biegacie z tą pustą taczką w tej z powrotem? O, panie pierwszy sekretarzu, taki zapieprz, że nie mam kiedy załadować. I taki sam zapieprz, że nie było kiedy załadować, podobno mieli ostatnio.
<clears throat> My właśnie robotnicy na jednej budowie, podobno odwiedzanej przez obecnie szanownie panującego nam łaskawie prezydenta. <clears throat> Ale to nie pierwszy raz. No, słyszałem jeszcze takie historie właśnie, że pod kamery to się robi wiele rzeczy. Ups, nie trafiłem. Także pod kamery to i od razu koparki szybciej pracują jakoś. O kurde, wpadłem w to na górze? Przecież to bez sensu zupełnie. Zupełnie bez sensu. I kurczę, patrzcie, gdzie ja teraz będę. Łomatko. Dlaczego nie zrobiłem save'a? Bo się nie spodziewałem, że zginę w takim momencie. Dobra, nie będę was zanudzał. Więc zrobimy sobie po prostu tu przerwę, a ja to sobie zmontuję. No dobrze. Teraz już sobie zrobię quick save. Ale żeby w takim momencie zejść... Zaraz się okaże, że to będzie moja zmora. Nie będzie się dało tego przejść normalnie. No, zgadza się. Świetnie. Ale się długo ładuje. Przynajmniej przeżyłem. Dobra, opowiem wam jeszcze o tym działaniu pod kamery. No nie, no coś ty kurde nie umiesz załapać, że chodzi o bieganie, a nie o spacer. Właśnie na górę. No. No, tak to można, prawda, grać. No, także i autostrady nagle się zaczynają budować lepiej, jak przyjedzie jakiś minister z kamerami.
A nawet wały przeciwpowodziowe się lepiej naprawiają. To akurat wiem z bezpośredniego źródła. Od człowieka, już nie pamiętam skąd on był. W każdym razie tam mieli powódź, wszystko gościu stracił praktycznie. No i <laughs> trzeba było te wały odbudować zerwane. No i to oczywiście te wały odbudowywali, ale jak przyjechała kamera, to odbudowywali lepiej. A jak sobie kamera pojechała, to na placu, tam gdzie trzeba było te wały uszczelniać, została jedna koparka z czterech, powiedzmy, a wszystkie inne pojechały do garażu. Zapomniałem im powiedzieć, żeby mnie śledzili, śledźcie mnie.
Follow me. Okay. Follow me. Follow me. Okay.
Tak.
Wait. Okay. Okay. Follow me. Okay. Okay.
I proszę bardzo, gotowe. Zaraz, jak to jest? W tym tunelu zostało jeszcze trzech? Toż to niemożliwe. W dół się już nie jedzie, w górę też tylko tu. No dobra. A, jeszcze tu dwóch, proszę bardzo, i tam na dole. Dobra, wszystko się zgadza.
Oh yeah. Follow me. Okay. Okay.
Za mną chłopaki
Wait. Okay. Okay.
mają naprawdę duże zaufanie do Abe'a, skoro tak po prostu sobie na ślepo idą.
Hi. Hello. Oh yeah. Hello. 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 Follow me. Okay. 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 Wait. Okay. Okay. Wait. Okay.
Aha, to trzeba ich zawieźć na górę. Dobra, zła taktyka.
Hi. Hello. Follow me. Okay. Wait. Okay.
Dobra.
Oh yeah. Hello. Follow me. Okay.
Okej, okej, okej.
Wait. Okay. Okay.
Hej, pi, pi, pi. No po prostu przy tej grze nie ma co komentować. Ona sama za siebie.
Okay.
Sorry, wszyscy.
Oh yeah. Follow me. Okay. Okay.
Powiem szczerze, że mi się wcale niedobrze <clears throat> grało. A w zasadzie nagrywało. Gry, w których było dużo tekstów, jak na przykład Call of Juarez. Zwłaszcza druga część, gdzie nasi bohaterowie gadali bez przerwy. To powiem szczerze, że było ciężko w ogóle coś, jakiś komentarz wbić między te teksty wszystkie. Także to też nie jest takie fajne, jak gra jest zbyt rozbudowana. A tutaj jest taki dobry balans. O, mam pomysł. <laughs> Zrobię tak. Na wszelki wypadek, jakbym zrobił coś głupiego na przyszłość. To wiecie, czasem głupie rzeczy człowieka się trzymają. Dobra, przy okazji zobaczę, ile to się nagrało już. No dobra, jeszcze kilka minut. Niech będzie. Dobra, tu się trzeba czaić. I jak idzie promień, to stać nieruchomo. To są O, shit! <laughs> Miałeś iść spać. No nic, nic to nic to. Na szczęście miałem zapisane w odpowiednim miejscu. A zresztą tu się jak przeszedłem, to się sam zrobił zapis. Taki szybki. Co? <laughs> Nie da pospać. Już, spokój. Nic się nie dzieje. Nie ma alarmu.
A ten alarm to ten koleś na dole zrobił. Łażąc. Niedobry. Zbyt chojracko postąpiłem, że tak powiem. Przykozaczyłem za bardzo i... No a propos jeszcze działania pod kamery. Widziałem fajną naklejkę. Gdzieś tam przyklejoną. Na naklejce był prosty napis. Przed wyborami władza dba o obywatela. <clears throat> Tak. Zauważcie, że zawsze przed wyborami jakieś tam robią. Zazwyczaj chodniki, ścieżki rowerowe albo fontanny. Ewentualnie mogą zrobić plac zabaw. Tego typu elementy. Dobra. Quick save. Teraz pokażę wam tylko ten wózeczek i chyba na dzisiaj starczy, bo już przy tej grze tak szybko czas leci, że ja zazwyczaj nie jestem w stanie się ogarnąć czasowo. To jest pojazd. Wygląda jak pomieszczenie jakieś, ale nie, to jest pojazd. Kopalniany wózek. Pancerny. Robi miazgę ze wszystkiego. Bardzo go lubię. Chciałbym taki mieć. Zrobię to bardziej... A nie, zaraz, przecież mógłbym tutaj to zrobić. Nic nie widzisz, nic tu się nie dzieje. Mógłbym to zrobić od razu. Dobra. Dobrze.
Oh, yeah. Follow me. Okay, okay.
Dobra, na ten czas zakończymy i w następnym odcinku będziemy dalej jechać naszym wspaniałym pojazdem, ratując wszystkich kolegów po drodze. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Komentarze mile widziane jak najbardziej. <clears throat> Proszę Państwa, ta gra wymaga komentarzy chyba. To znaczy, podobno nie, ale warto coś, prawda, tutaj może coś wspomnieć ciekawego. Dobra, jak to się... Zapraszam do następnego odcinka. Dzięki za oglądanie i miłego dnia. Pozdrawiam. Cześć.